Jaką masz ładną koszulkę.
Tak? Podbeskidzie.
Dobra pogoda.
No ale tu za mną jest szary.
Nie, to jest niebieskie, to jest Goku ręka.
No Panowie, ja przyjdę, każdy tak da palce, sprawdzę to. Czyje to są palce? Kto to zrobił? Przyznać się. Jak ktoś się przyzna, będzie bez żadnych konsekwencji. Ale jak nie, to zemsta będzie wielka.
Popatrz w oczy Goku, to wszystko mówi.
Beautiful weather, yeah?
Yeah. <laughs> Not like Turkey.
Like in England.
Yeah, I think so.
What do you think about Meret?
He's very good player.
Yeah, really good player.
He's world star. He's world star.
A lot of water in the goalkeeper area.
Yeah, maybe in Cook Stats.
Dzień dobry.
English weather.
Coraz lepszy. Every day is better.
De decir adiós. Los Pericos. Argentina.
Argentina?
Los Pericos. Yes.
Ale nagrywamy dzisiaj lekcję?
Miałeś rano?
Nie, lekcję nagrywamy czy nie?
Nagrywamy, no pytałem.
Ale ile minut będzie?
Ile? 5?
Nie wiem. Tak, 5.
Wtedy kiedy najlepiej...
Potem zestresowani <laughs> będzie. Będę.
Wtedy kiedy najlepiej będziesz mówił. Wtedy kiedy najlepiej będziesz mówił.
Nie, od razu.
Pokażemy najlepsze tylko, Od razu?
Nie, od razu.
Walka! Miałeś vloga dzisiaj robić, a widzę, że się obijasz tutaj pod zadaszeniem.
Miałem robić, ale pogoda mnie zmusiła do tego, żeby się schować pod daszkiem, bo nie chcę zmoknąć tak jak koledzy piłkarze. A że ja nim nie jestem, to nie muszę moknąć.
Kolano w górze i zmieniamy dynamicznie. Tak jest, Maciej.
Tak, i Martin tak idziesz, że w twoją stronę tam gdzieś gra. Narysujemy klamkę na plecach, wiesz?
Naprawdę Podniosę, to by kierownik się nie mógł odchylać.
Co ty?
Like in Grenland, you know?
Ty, jak mi coś
Jest! Jest! Sam, sam, sam. I will show. Gol! Lewo, lewo, lewo! Brawo! Brawo, Boni!
Teraz!
Jeden, jeden! Blisko! Blisko! Miki lewa, Miki lewa!
Brawo, Kuba, linia!
Out!
Brawo, brawo, brawo!
Mere wyżej!
Qué golazo que hice, boludo.
Graj, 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 graj,
Dawaj, dawaj, Mele, dawaj.
Boni, come on, come on, Boni.
Uy.
Fajna słoneczna Chorwacja. Wszystko super. No.
No chance, I don't put this.
Dobra pogoda.
Top of the top. Dzisiaj trening naprawdę.
Tak? A pogoda nie przeszkadza?
Nie, pogoda jest piłkarska angielska, więc...
Piłkarska...
W Anglii mnie przeszkadza, to nam w Chorwacji będzie przeszkadza.
To wymyśliłeś kaber tytuł. Angielska pogoda dzisiaj, dobra?
<laughs> Dobra.
No me cagué. Me cagué. Es el
Sí, pero en el momento que te digo, ¿cómo haber aprendido en plan
Porque me dio y me doblé.
Tylko tutaj, tak?
Bo Chorwacja mówili. Przyjedź do Chorwacji na obóz.
Złap się, Miki, złap się, że...
Nie wiem, piosenka teraz. Jadę do ciebie tramwajem.
Nawet na głos.
Jak tramwajem. Mati, co ci się stało, że tak leżysz?
A tutaj Seba mnie maltretuje i kontuzję same mi robi, także...
Czemu Seba mu robisz kontuzję?
Nie no, lubi jak się go dotyka, no.
Wygodnie ci, Mati?
Bardzo wygodnie. Przy telefonik teraz idealnie.
I co, tak codziennie tutaj Seba odwiedzasz?
Znaczy nie, że codziennie, no ale teraz ostatnio na treningu trochę mnie pociągnęło tam w nodze i Seba się tu mną dobrze opiekuje.
Dobrze się tobą opiekuje?
Bardzo dobrze. Bardzo dobry fizjoterapeuta, polecam.
<laughs> Lokowanie produktu.
Widzisz, jaką ci reklamę robię?
A co możesz innego powiedzieć, jak mogę ci sprawić ból, jak chcesz?
Ja tylko, żebym nie robił tych, jak to się nazywa? Pinów?
Pinów.
Pinów, to jest najgorsze. Do tego to nie polecam.
Co to są, Sebastian, piny?
No, to są do terapii takiej punktowej narzędzia.
A co, igły jakieś?
Tak.
Igły?
No, bardziej przypominają długopisy wykonane z metalu.
I co, jakie one mają zadanie?
Głównie odciążyć struktury nerwowe i więzadłowe, czyli zwiększyć ruchomość i mobilność.
Mere czeka na lekcję z polskiego, ale jest trochę zestresowany.
Trochę?
<laughs> Będzie pierwsza lekcja
Nie, naprawdę, naprawdę. To teraz jest trochę, ale na egzaminu będzie
Ale powiedz kibicom, kiedy masz egzamin dokładnie. Nie wiedzą.
26 i 7 marca.
Dwudniowy.
Tak.
Najpierw pisemny, później ustny.
Tak.
Będą wszyscy kibice za ciebie trzymać kciuki na pewno.
Ale dziękuję, dziękuję. Naprawdę potrzebuję <laughs> wsparcia. Zobaczymy, jak będzie. Mam nadzieję, że dam.
No na pewno.
Dam radę, tak.
To taka jak matura, wiesz co to jest matura, nie?
Ale ciężko jest. Tak, wiem. Ale dla mnie jest, jak powiedziałem, że jest ciężko, pisanie jest bardzo ciężko dla mnie. I też tam mówienie tam jest 15 minut. Nie wiem o co będzie, ale będzie, 15 minut będzie o mówieniu.
A na mówieniu sobie dasz radę, gorzej z pisaniem.
Tak, pisanie jest najgorsze.
Najtrudniejsze, bo to są te wszystkie e, o, polskie znaki.
Tak. Tak. I tam będzie taki temat, nie wiem jaki, i o tym temat
Mówić, pisać.
muszę pisać, tak. I tam jest, nie pamiętam, 170 słów musi być minimum. Dzień dobry. Dobry wieczór.
Dzień dobry, dzień dobry.
<laughs> Dobry.
Słychać mnie? Widać?
Tak. Słuchamy, widać.
Bardzo się cieszę. Jaką masz ładną koszulkę.
Tak? Podbeskidzie. <laughs>
No. Czy dzisiaj jest taki bardzo mocny treningowy dzień?
Tak, jeden trening był dzisiaj, ale mocny, mocny trening był, tak.
Czy jesteś zmęczony?
Tak. Jesteśmy Oczywiście zrobimy.
To robimy lekcję czy nie? Bardzo się cieszę. No to uwaga, która jest godzina?
A teraz jest 8, tak? O 8.
Tak, mamy lekcję o 8, ale jest godzina.
Tak. 8.
Jest godzina 8, startujemy godzina 8.
8, tak. Tak.
Normalnie nie mamy tak późno lekcji.
Normalnie nie, ale dzisiaj mamy, tak?
Ale dzisiaj mamy. To co?
<laughs> Tak.
Jak masz energię, to ćwiczymy?
Tak, musimy ćwiczyć.
Musimy, ale chcemy trochę.
Oczywiście. I chcemy też. <laughs>
I chcemy też. Dobrze, bardzo Ci dziękuję za pliki, które mi posłałeś.
Nie ma problemu.
Porozmawiamy o tym na koniec, dobrze? Bo to są takie ćwiczenia do dyskusji.
Tak. Dobra.
A plan mamy na dzisiaj taki.
Ten plan już znasz. Na początku powtórka, potem będzie nowa gramatyka, a na koniec to, co lubisz najbardziej.
No. I quiz. Quiz. <laughs> Tak, cieszę się.
Cieszysz się? Ja tutaj dopisałam dzisiejszą datę, czyli dzisiaj i ostatnio te same materiały przerabiamy.
Okej. Dobra.
Zrobiliśmy ostatnio zadanie 1, przerobiliśmy tę strukturę.
Tak.
Weź, proszę, wyciągnij sobie te rzeczy przed siebie.
Tak, tutaj mam.
Zaczniemy od, no właśnie, takiego, mam nadzieję, niezbyt trudnego ćwiczenia.
Mam nadzieję też.
Po lewej stronie masz, <laughs> no trzymam kciuki, a po prawej formy od słowa pojechać, pojechać.
Tak, tak.
I to jest wszystko tryb przypuszczający.
Mhm.
Coś nierealnego, coś niemożliwego.
Dobra.
Proszę weź ołówek i spróbuj dopasować.
Okej. A tutaj jest ja.
Czyli czego szukamy na końcu? Kiedy to jestem ja, to na końcu musi być...
To bim, tak? Bim.
Bardzo dobrze.
Pojechałbym, tak?
Pojechałbym.
Tak, pojechałbym.
Tak.
A, jak kobieta, jaka kobieta?
Mhm.
A, tutaj musi być pojechałabym.
Pojechałabym, oczywiście, jak najbardziej.
Bim, tak.
Mhm. Teraz proszę weź inny kolor, bo się nam będzie plątać.
Dobra. Tutaj musi być ty pojechałabyś. Pojechałbyś.
Tak, jak mężczyzna to pojechałbyś.
Tak.
Mhm.
Tak. Tutaj jest.
Dobrze.
A, jaka kobieta pojechałabyś?
Pojechałabyś. Mhm.
Pojechałabyś, tak. Tak.
Zgadza się, dziękuję. I teraz mamy jakieś inne osoby, nie ja, nie tylko ktoś.
Tak. Tak, on, ona, tak.
I tam na końcu zawsze słyszymy by.
To jest by, tak?
Po prostu by. Proszę bardzo.
Pojechałby Jurek na przykład.
Mhm, ale wiesz co, tu jest trochę inaczej napisane, bo tu jest
Pojechałby, tak.
za dużo, prawda? To ja to skasuję.
Tak.
Gdzie mamy pojechałby? Bo dobrze powiedziałeś.
A, okej. A, tutaj jest, na początku jest.
Mhm, mhm.
Pojechałby.
Tak.
A, Marta pojechałaby.